Porozumienie Unii z USA uderza w polskich rolników. Rolnik się wściekł i sam wyburzył wiatrak ze swojego pola. Ukraińskie mleczarnie eksportują nielegalnie na słupy do Polski i całej Unii. Zapachy na wsi? Fit Farmer ostro wyjaśnia.
Jedna grupa ludzi, która przeprowadza się z miasta na wieś, na tereny wiejskie i jest kurde zdziwiona, że śmierdzi 2, 3, 4 dni w roku obornikiem. A teraz mamy drugą stronę medalu. Rolnicy, którzy posprzedawali działki jeleniom i myśleli, że oni tutaj przyjdą i będą mieszkać, będzie wszystko ok.
W Brukseli i Waszyngtonie świętowano polityczny sukces. Po miesiącach rozmów udało się osiągnąć porozumienie handlowe, które, jak ogłaszali negocjatorzy, ma otworzyć nowy rozdział w relacjach gospodarczych Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. W oficjalnych komunikatach mowa była o partnerstwie, stabilności i wspólnych korzyściach. Jednak na europejskiej wsi radości nie było widać. Nowa umowa przewiduje wprowadzenie jednolitej, 15% stawki celnej na wiele unijnych towarów sprzedawanych w USA. Zniesione mają zostać niektóre bariery w handlu, a amerykańskie produkty rolne, wieprzowina, nabiał, soja, a nawet mięso bizonów zyskają ułatwiony dostęp na europejski rynek. Dla polityków to gest otwarcia, dla rolników początek niebezpiecznej konkurencji. W gospodarstwach w całej Europie panuje obawa, że nowe reguły oznaczają nierówną walkę. Amerykańskie produkty wytwarzane są często przy niższych kosztach, z wykorzystaniem metod, które w Europie byłyby nie do zaakceptowania ze względów środowiskowych czy zdrowotnych. Europejscy producenci, obciążeni restrykcyjnymi normami i wyższymi kosztami, obawiają się zalewu taniego importu. Organizacje rolnicze ostrzegają, że konsekwencje odczują przede wszystkim mali i średni gospodarze. To oni mogą zostać wypchnięci z rynku, nie wytrzymując konkurencji cenowej. Padają mocne słowa. O katastrofie, o zdradzie interesów rolnictwa, o tym, że decyzje polityczne zapadły kosztem ludzi żyjących z ziemi. Na tle politycznych triumfów obraz rolnika jest zupełnie inny. To człowiek, który rano wychodzi do obory czy na pole, liczy koszty nawozów i energii, a teraz dodatkowo musi martwić się, czy jego mleko, wieprzowina czy owoce znajdą jeszcze nabywców. W poczuciu wielu gospodarzy zostali zostawieni sami sobie, bez ochrony, w sytuacji, w której rynek staje się coraz mniej przewidywalny. Władze Unii podkreślają, że porozumienie przyniesie Europie nowe możliwości gospodarcze, inwestycje i miejsca pracy. Rolnicy jednak widzą przede wszystkim zagrożenie. Osłabienie lokalnej produkcji żywności i podkopanie wysiłków, jakie od lat wkładali w budowanie zrównoważonego rolnictwa. Między językiem polityki a doświadczeniem wsi rozciąga się coraz głębsza przepaść, a nowa umowa stała się jej kolejnym symbolem.
W niemieckiej miejscowości Krummhörn, położonej w Dolnej Saksonii, doszło do wydarzenia, które odbiło się szerokim echem w mediach i wywołało dyskusję o relacjach między rolnikami a administracją państwową. Rolnik, na którego polu od lat stała nieczynna turbina wiatrowa, zdecydował się samodzielnie ją rozebrać. Nie skorzystał z usług wyspecjalizowanej firmy. Postanowił działać po swojemu. Do masztu przymocował grube liny, które zaczepił o trzy traktory. Po wspólnym szarpnięciu stalowa konstrukcja przechyliła się i runęła na pole. Dla rolnika była to prosta decyzja. Twierdzi, że posiadał zgodę na demontaż, a przepisy nie narzucały mu szczegółowej metody. Zaznacza, że wcześniej zadbał o bezpieczeństwo. Turbina była pozbawiona oleju i innych substancji, które mogłyby zagrozić środowisku. Z jego perspektywy chodziło o odzyskanie ziemi pod uprawy i usunięcie bezużytecznego obiektu, który od dawna szpecił krajobraz i nie przynosił żadnych korzyści. Inaczej sprawę widzą władze powiatowe. Według urzędników zgoda na rozbiórkę wygasła, a obowiązek przeprowadzenia prac spoczywał na właścicielu turbiny, który miał zlecić profesjonalny demontaż w wyznaczonym terminie. Ich zdaniem działania rolnika były niefachowe i obarczone ryzykiem, zarówno dla ludzi, jak i dla środowiska. Władze obawiają się, że w wyniku niekontrolowanego przewrócenia masztu mogły uwolnić się substancje niebezpieczne, które przedostałyby się do gleby. W rezultacie wydano nakaz natychmiastowego usunięcia szczątków turbiny oraz rekultywacji terenu. Sprawa została także przekazana policji, która ma ustalić, czy doszło do naruszenia prawa. Rolnikowi grożą konsekwencje finansowe, a być może również odpowiedzialność karna. Incydent szybko podzielił opinię publiczną. Dla części komentatorów to przykład obywatelskiego nieposłuszeństwa, protestu przeciwko nadmiernej biurokracji i opieszałości systemu. Inni wskazują jednak na lekkomyślność i nieodpowiedzialność, podkreślając, że samodzielny demontaż tak dużej konstrukcji mógł zakończyć się tragedią. Cała sytuacja zwróciła także uwagę na szerszy problem, co zrobić ze starymi turbinami wiatrowymi, które kończą okres eksploatacji. W Niemczech tysiące takich urządzeń zostało wyłączonych z użytku, a proces ich utylizacji okazuje się kosztowny i skomplikowany. Demontaż wymaga specjalistycznego sprzętu i firm, a same elementy turbin, zwłaszcza łopaty wykonane z kompozytów, są trudne do recyklingu. Przypadek z Krummhörn stał się więc nie tylko lokalnym sporem, ale również symbolem szerszego wyzwania. Z jednej strony mamy rolnika, który chciał rozwiązać problem szybko i praktycznie. Z drugiej urzędników, którzy wskazują na przepisy, bezpieczeństwo i ochronę środowiska. Na styku tych dwóch perspektyw powstał konflikt, który dziś analizują zarówno media, jak i politycy.
Na polu w Dolnej Saksonii wciąż leżą resztki przewróconej turbiny. Materialny dowód na to, jak różnie można rozumieć prawo, obowiązek i odpowiedzialność. To obraz, który pokazuje, że transformacja energetyczna i odchodzenie od starych instalacji nie kończy się wraz z wyłączeniem ich z sieci. Wręcz przeciwnie. Wtedy zaczyna się kolejny rozdział, w którym coraz częściej widać napięcia między jednostką a systemem. Damian Murawiec wziął się za wyjaśnienie sprawy o przepisach, które zostały ostatnio zawetowane.
W ostatnich dniach mogliśmy zaobserwować spór na linii Ministerstwo Rolnictwa – prezydent w sprawie ustawy o elektronicznym rejestrze zabiegów ochrony roślin. Prezydent zawetował ten projekt, a Ministerstwo Rolnictwa mówi, że jest to ze szkodą dla rolników. Dlatego spójrzmy, jakie są fakty. Ten rejestr wedle przepisów miał obowiązywać, czy ma obowiązywać od 1 stycznia 2026 i mówiono nam, czy to na Komisji Rolnictwa dotyczącej właśnie tego elektronicznego rejestru, czy w innych rozmowach, że wprowadzenie czy obowiązywanie tego rejestru będzie przesunięte o 2 lata. Mówiono, że będzie to na pewno przesunięte o 2 lata dla wszystkich. Nikt nawet się nie zająknął na temat taki, że w tym projekcie ustawy zapisane jest, że będzie to odroczenie obowiązywać tylko małe gospodarstwa. Gospodarstwa do 2 hektarów, 10 lat odroczenia, potem kolejny pułap dla gospodarstw dla 5 hektarów i dla gospodarstw do 20 hektarów odroczenie na 2 lata. Dlaczego dzieli się rolników na mniejszych i większych? Dlaczego wprowadza się taki podział? Albo wprowadzamy system dla wszystkich, albo odraczamy dla wszystkich. I tak jako większe gospodarstwa musielibyśmy już w tym elektronicznym systemie od 1 stycznia 2026 funkcjonować. Kolejna rzecz. Na Komisji Rolnictwa przedstawiono nam, że jeszcze nie jest wybrane czy ustalone nawet finansowanie na właśnie utworzenie tego systemu, czyli zostało raptem 4 miesiące do wprowadzenia tego systemu, a w zasadzie prace nad tym systemem stoją w miejscu. Kolejny aspekt, jeżeli chodzi o elektroniczny rejestr zabiegów ochrony roślin. Czy naprawdę musi to być tak restrykcyjnie zrobione, żeby były takie krótkie odstępy, czy taki krótki czas od zabiegu do wpisania tych danych o zabiegu do rejestru? Czy nie można tego systemu, czy tego odstępu czasowego wydłużyć do 30 dni lub więcej, idąc czy patrząc na inne kraje Unii Europejskiej, w których już te rejestry funkcjonują?
I kolejna rzecz, czy nie jest dozwolone, żeby zamiast takiego ogólnopolskiego systemu, który miałby obsługiwać wpisywanie tych wszystkich zabiegów ochrony roślin, żeby taki elektroniczny rejestr znajdował się na naszych komputerach, laptopach, wykonywany w formie Excela? Pojawia się tu bardzo wiele pytań i dlatego czy to Ministerstwo Rolnictwa powinno pochylić się właśnie nad tym zagadnieniem, żeby wypracować je wspólnie z rolnikami, a nie żeby przedstawiać nam właśnie takie niespodzianki, jak zaserwowano nam w tym projekcie ustawy.
Na granicach Unii Europejskiej pojawił się problem, który uderza w bezpieczeństwo żywnościowe i uczciwą konkurencję na rynku mleczarskim. Ukraińskie produkty mleczne, w tym mleko w proszku i inne przetwory, trafiają do krajów wspólnoty, choć część z nich powstaje poza kontrolą zakładów posiadających unijne certyfikaty. Mechanizm jest prosty, ale skuteczny. Nieaktywne ukraińskie mleczarnie, które formalnie figurują na liście zakładów uprawnionych do eksportu, udostępniają swoje dokumenty innym podmiotom. W praktyce stają się słupami, pozwalając nieuprawnionym firmom na wprowadzenie swoich towarów do obrotu w Unii. Na jaw wychodzą także kwestie związane z jakością tych produktów. W badaniach laboratoryjnych próbek mleka w proszku wysyłanego do Polski wykryto obecność chloramfenikolu, antybiotyku zakazanego w produkcji żywności. Substancja ta, stosowana dawniej w weterynarii, ze względu na swoje skutki zdrowotne nie może być obecna w żadnym produkcie spożywczym trafiającym do konsumenta. Obecność takich pozostałości świadczy o braku kontroli i stawia pod znakiem zapytania wiarygodność części eksportu mleczarskiego z Ukrainy. Ukraiński Związek Przedsiębiorstw Mleczarskich alarmuje, że tego rodzaju praktyki nie tylko narażają konsumentów, ale też niszczą reputację uczciwych producentów, którzy przestrzegają zasad i walczą o utrzymanie eksportu w trudnych warunkach wojennych. Branża domaga się dokładnego przeglądu listy zakładów z zezwoleniami oraz wyeliminowania tych firm, które działają wyłącznie jako przykrywka. Z perspektywy Unii Europejskiej sprawa nie kończy się na samej Ukrainie. Nielegalny import podważa bezpieczeństwo żywnościowe, zaburza rynek i stawia w trudnej sytuacji rolników oraz przetwórców w krajach członkowskich, w tym w Polsce. Tańsze, lecz niepewne jakościowo produkty wypierają lokalną produkcję, a rolnicy i mleczarnie, które muszą spełniać restrykcyjne normy, tracą konkurencyjność. Nad sprawą zaczynają pochylać się instytucje unijne oraz organizacje branżowe. Wskazują one, że konieczne jest szybkie wprowadzenie mechanizmów kontrolnych na granicach i audytów w zakładach eksportowych, by wykluczyć ryzyko powtórzenia się podobnych sytuacji. W tle pozostaje szersze pytanie o równowagę między wspieraniem ukraińskiej gospodarki a ochroną europejskiego rynku rolno-spożywczego.
Rolnik nieprofesjonalny poruszył temat zapachów na wsi.
Witajcie! Nie bez przypadku jestem dzisiaj koło koparki, która ładuje obornik. W internecie, w sieci, w telewizji wszędzie głośno o tym, że smród powoduje normalnie smród. Szok i niedowierzanie. Jedna grupa ludzi, która przeprowadza się z miasta na wieś, na tereny wiejskie i jest kurde zdziwiona, że śmierdzi 2, 3, 4 dni w roku obornikiem. Czy jeżeli wprowadził się koło takiej obory z krowami mlecznymi, kurami, świniami czy innymi rzeczami, śmierdzi mu obornikiem i amoniakiem? Serio? Naprawdę wybierając działkę na wsi, szukając ją o 1/4 ceny taniej, ty myślałeś, że tutaj będzie jak w mieście, fiołkami pachniało? A teraz mamy drugą stronę medalu. Rolnicy, którzy posprzedawali działki jeleniom i myśleli, że oni tutaj przyjdą i będą mieszkać, będzie wszystko ok. Serio, panowie? Myśleliście, że jak sprzedacie swoją ojcowiznę na działki, kupicie sobie nowego John Deere'a, wprowadzą się miastowi i nie będzie problemów? Naprawdę? No więc już wiecie, kto zgotował ten los. Jedni drugim, a drudzy pierwszym. Dziękuję pięknie i życzę mądrości życiowej i rolnikom sprzedającym działki, i ludziom z miasta, którzy przeprowadzają się na wieś i próbują zrobić jakąś chorą rewolucję. Jak się nie podoba, do miasta, do bloku i tyle. To są widoki. Stóg siana, stóg słomy przed tym, kukurydza, obornik. Ja nie wiem, jak ludziom z miasta, którzy się przeprowadzili na wieś, może przeszkadzać. Po pierwsze taki widok, po drugie smród, nawet jeśli. Wolisz smród spalin? Serio, ziom? Naprawdę wolisz smród spalin niż gówna przez 2-3 dni? Niech ktoś mi to uzasadni, bo padnę.
Daj znać w komentarzu, co ty sądzisz o przemycie żywności z Ukrainy na słupy. Czy ten proceder powinien zostać surowo ukarany?